Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusim i witam was w kolejnym naszym odcinku z naszej serii Przegrajmy w Ultimateteam Pake Opening, Pake Opening. Tak, jesteśmy dzisiaj sobie w FIFA FUT i dzisiaj potwieramy paczuszki, ale oczywiście przedstawiam mojego gościa honorowego, który jest ze mną na moim komunikatorze. Michał, przywitaj się.
Cześć.
Przywitał się. To było jego ostatnie słowo, jakie powiedział w tym filmiku. A dzisiaj pokażę wam na początku mój skład, jak się trochę zmienił. Oto mój skład. Trochę zmodernizowałem, już nie wytrzymywałem ciśnienia z tamtymi składami, musiałem zrobić w końcu taki. Skład, no powiem wam, nie jest tani, nie jest też słaby. Bardzo dobrze mi gra, jeżeli chodzi o granie ogólnie. Jak widzicie, na moim koncie widnieje 400 tysięcy coinsów, za które otworzymy paczuszki. Właśnie przed chwilą byłem przed otwarciem paczek tych za 50k, ale niestety żadnej paczki nie udało mi się, w żadnej paczce nie udało mi się nic dobrego dropnąć, więc niestety, no co, no nic, no musimy grać dalej. Otworzymy sobie kolejną paczkę i może w tej paczce po prostu coś dobrego nam dropnie. Dobra, mamy paczkę za 30 tysięcy, ja nie potrzebuję, było 30 to nie. Dobra, mamy za 5, mamy za 7, otwieram za 7, otworzymy najpierw 10, prowizorycznie, profilaktycznie, zamykam gałki, dwoma palcami. Takie palce sobie wkładam w dupę. <laughs> I uwaga, zamykam oczy, zamykam oczy i wy już wiecie, ja jeszcze nie. Zatwieram, otwieram. Bardzo. Po prostu marzyłem o takim piłkarzu jak Ager. Dzięki! Ager i Fazio. Po prostu bombowe karty, jeszcze strój Manchesteru City. Takie paczki to ja kocham. Quixel, kur. Kolejną paczkę. Za 7,5. Messi na niej jest. Może trafi mi się ktoś z jego drużyny. Znając życie, pewnie Mascherano. Zamykam oczy. Otwieram dupę. I chyba zjem zupę. O, jeszcze lepiej. Bendtner i Richards. O, Cavani nawet się jeszcze znalazł Cavani. I przetransferowany Richards do... LOL. Widziałeś, Michał, że Richards zmienił ton?
Gdzie?
Już nie gra w tym?
Gdzie?
W dupie, no gdzie? W Manchesterze? W Florentinie gra teraz.
Ten taki murzynek na prawej obronie? Czyli nie.
Murzynek, kurwa, to popierdala ci po pokoju i wynosi, kurwa, cenne przedmioty z domu. <laughs> Jaki kurwa murzynek.
No Richards powiedziałeś.
No Richards, <laughs> był taki prezydent. <laughs>
To czyli co? To gdzie on gra ten, co ci dropnął?
W Bayernie Monachium, no. <laughs> Kurwa, Richard Murzyn, Anglik z Manchesteru City.
Właśnie to... No to dobrze mówiłem, prawa obrona.
Tak, prawa obrona ten Murzynek. Murzyn, ale nie Murzynek!
No. <laughs> No dobra. <laughs>
Murzynka to ty wiesz gdzie masz. Pięknie. Srebrna paczka. Love it. Odpalam. Kolejna. Kolejne. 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 Enter. Kolejne. Zamykam oczy. Otwieram. David Luiz. No w końcu coś i to przetransferowane, czyli gówno warty! Quixel, Biritos. Biritos. Co to jest za piłkarz? Biritos. Burrito może od razu. Nie wytrzymuję ciśnienia. Otwieram kolejną paczkę i w niej kto? Uczę. Ale chociaż on może być dobry, bo ma 90 tempa. Uczę. Uczę. Uczę to jak dzieci w szkole. I Leonardo. Zobaczmy po ile uczę. Wystaw na licytację. Porównaj cenę. O, 12 tysięcy. Najtaniej. No w końcu coś. Trochę na plusie. Uczę. Wystawimy go za 10. Bądźmy prowizorycznie profilaktyczni. Używam znaczenia słów, których nie rozumiem. Prawda, Mike?
Exactly, tak cię w szkole uczą.
Exactly się mówi. A tak jak tobie, jak tam meczyk leci? Obyś przegrywał i to srogo.
No, zrobię tak, że Lewandowski pójdzie na Quixel, bo grać nic nie potrafi.
Sam byś mógł pójść na Quicksell. Kolejna paczka, uwaga, czy to będzie mój szczęśliwy dzień? Zamykam oczka, zamykam oczka, zamykam oczka, zamykam oczka, otwieram dupkę.
Royce to samo.
Lidong Guk, kurwa! Co? I jeszcze Ederson i Monelal! <laughs> Co to kurwa jest za paczka? Co to jest kurwa Lidong Cook? Kucharz mi dropnął! O, mam trapa! Zwykłego. <laughs> No i w dupie masz gówno.
Ja mam czarnego.
Sprzedaj wszystko. W dupie mam po ile on chodził. O! Główinko! I Zamelow jeszcze jakiś z Rosji. Didavi jeszcze jakiś to jest z jakiejś hiszpańskiej ligi. Nie wiem co to za klub, nie znam się na tym. <laughs> Ja muszę zamknąć oczy, wtedy mi to pomogło. Zamykam oczy, wtedy zamykałem tak. Wy już wiecie, ja jeszcze nie. Kolarow. <laughs> Więc chodź, pomaluj mój świat. Wypierdalaj. O! Matieju. Przetransferowany do Barcelony jakiś. Środkowy obrońca.
O, to może być coś warty, ty to tam sprawdzaj. Może milion.
Może. <laughs> Może dwa. O, taki milion, że 1600. <laughs> Ja postanowiłem, że nie będę unosił się emocjami. To wszystko nie jest na moje nerwy. To wszystko jest bezcelowe, bezkresne i bezsensowne. Wiesz, ile powinno być w paczce unikatowych kart?
A ze 100.
Nie, dwie przynajmniej. A wiesz, ile jest u mnie? Peller Serii 77, Jarvis 77 i Rivaldo.
O, o.
Nie, Rinaldu. Nie, Rinaudu.
Czytać nie umiesz?
Rinaudu. Rinaudu. <laughs> Dupa mi się dupa mi się zapchała od kurzu.
Co ty chcesz? Całkiem dobra paczka.
Rivaudu. Nie wiem, czemu ja to wysyłam do klubu w ogóle, ja zajmę to wszystko Quixel. Jest śmieszne, no, żeby żadnej paczki, żadnej. Już teraz mam żal do was nawet. Zamykam oczy. Otwieram dupę. Wlejcie mi zupę. I wiadra kupę. I taczkę gryzu, żeby nie było luzu. O! Mekon! Mekon, kur... Co to są za paczki? I Tomić. Tomowić. Nie umiem czytać. <laughs> Muszę wrócić do szkoły 2 lata wstecz. <laughs> Wiecie, jak wygląda moja klawiatura? Dokładnie tak. Jest pęknięta. A wiecie, jak będzie wyglądała za chwilę? Jak na tym zdjęciu. Co kiedyś było na Facebooku. Nie no, śmiech w dupie. No, no, zobacz, no zobacz. Pazzini! Pazzini! Hugo Molo! <laughs> Molo mi dropło. Kurwa, Molo w Sopocie i chuj. Quicks. Nie, to się nie opłaca, już nie kupuję paczek. Ostatnią chyba kupię.
A mi dropło 2-0. O to chodzi. Shaqiri zielony.
O to chodzi, że chuj ci w dupie chodzi. Royce! Patrz, zobacz, co mi dropi. Royce.
To otwieraj dalej ty, bo to masz już pasę dobrą, to teraz będzie Ibra.
A, pasę w dupie! Zamykam oczy. I żałuję, że je kurwa otworzyłem. Casio. A wygląda jak profesor Snape, kurwa, z Awatara. <laughs> Kolejna paczka. Co mi dropnie? Co może mi dropnąć? Chuj w dupie. O. Inwanczmic, kurwa. Rozumiecie mój ból?
O, Neuer! O! O! Wystaw na licytację, porównaj cenę. W końcu jakieś karty. 150 tysięcy wpada, 120, 120, 120 tysięcy najmniej. I to jest paczka. I teraz humorek jest up. Od razu. Od razu. Może to nie jest milion, ale jest up. Zawsze 100 tysięcy więcej. Czyż nie? No właśnie. Ta paczka była nawet nawet. Kolejną paczkę otwieram, bo już dobra passa. Reus, Neymar, Neuer, może zaraz będzie Ribery, albo może Ibrahimowicz, chociaż on nie jest z Niemiec. <laughs> To był właśnie mój Ibrahimowicz. Pod nazwą Ekdal. I Gutia. I Pereira. O, Pereira. Kurwa. Ferreira. Wypierdalaj. Ostatnio już dzisiaj. Inler. Inler, kurwa. <laughs> Dobra, ostatnią zakończymy na dziś to smutne spotkanie. I pójdę na porządne sranie. Ogbonna. I znowuż ten kurwa włoski jebany, zajebany, zaśmierdzący, opierdolony, gruby, łysy, jebany ćwok. Jako trener mi dropnął. El Shaarawy na paczce. Ostatnia. Zamykam oczy, wy też zamykacie. Kto? Ander Herrera. Quicks. Dobra, dziękuję, że oglądaliście. To był pack opening kolejnych. Chyba czy jeszcze jedną otworzę, jeszcze dam radę. Dam szansę ostatniemu Messiemu. Ostatni Messi. Do widzenia.